Regionaliści i pasjonaci poszukiwani. W Książnicy Karkonoskiej odbyło się pierwsze z trzech spotkań dla miłośników Dolnego Śląska.
Edukacja regionalna jeszcze jest za słaba. I może dzięki właśnie takim konferencjom, takim spotkaniom e, uświadomimy mieszkańcom, że to jest nasz dobrostan tutaj na miejscu, że turysta to jest gość, o którego trzeba dbać, ale którego trzeba też edukować, uświadamiać, po co on przyjeżdżał. I właśnie dlatego takie naświetlanie naszego regionalizmu, a nie ma co ukrywać, my już jesteśmy stąd. To jest bardzo, bardzo ważne, a tym bardziej, że znajduje się mnóstwo wspaniałych osób, wspaniałych osobistości, które żyją tym regionalizmem, o których często tak mało wiemy.
Organizatorami spotkań są Wojciech Głodek z kwartalnika Przystanek Dolny Śląsk, a także Książnica Karkonoska. I jest to przygotowanie przed konferencją regionalistów, która zaplanowana jest w dniach dwudziestego piątego do dwudziestego szóstego kwietnia przyszłego roku.
Zapraszamy wszystkich osób, osoby, które interesują się regionem, interesują się jego historią, turystyką, tym, co się tutaj lokalnie dzieje. Chcemy poznać kolekcjonerów, miłośników kolei.
Idea jest taka, żeby tę konferencję jednak co roku powtarzać i żeby co roku spotykać się i testować, sprawdzać, czy te działania, które żeśmy, o których żeśmy rozmawiali, o których żeśmy dyskutowali, po pierwsze się sprawdzają, czy to idzie w dobrym kierunku, a po drugie, no, świat tak szybko się zmienia, a zwłaszcza tutaj właśnie w górach, w Karkonoszach i w Górach Izerskich, że jest po, po prostu potrzeba ciągłej dyskusji o tym,
Z jednej strony będzie mógł pokazać to, czym się zajmuje szerszej publiczności, ale na czym najbardziej nam zależy, będzie mógł nawiązać kontakty z innymi regionalistami, którzy może zajmują się podobną tematyką, od których może się czegoś nauczyć, a także z instytucjami, na przykład autorzy tekstów będą mogli nawiązać współpracę z wydawcami.
Ale zanim konferencja, to zapraszamy Państwa na jeszcze dwa spotkania. piątego grudnia na czwartym peronie w Szklarskiej Porębie i jedenastego grudnia w Miejskim Ośrodku Kultury w Kowarach. Oba spotkania rozpoczną się o godzinie szesnastej.